W życiu chodzi o to, żeby kontrolować swoją narrację, czyli to, co do siebie mówisz w głowie. Nieważne, co ci się przydarza w życiu. Ważne, jak to zinterpretujesz.
Dlatego my nauczymy Cię, jak interpretować wszystkie rzeczy, które Ci się przydarzają, na Twoją korzyść.
Bo w życiu chodzi o narrację. Najważniejszym dialogiem, który toczysz w swoim życiu, jest dialog z samą sobą.
Ta narracja może Ciebie zbudować lub zniszczyć. Wybór należy do Ciebie, tylko Ty decydujesz, czy kontrolujesz swój umysł. Ty decydujesz, czy idziesz w kierunku mentalnego bogactwa i wielowymiarowego sukcesu.
Jeżeli kontrolujesz swoją narrację, to masz umysł milionerki i możesz osiągnąć wszystko, czego pragniesz.
Sandra Zenka to certyfikowany coach, mówca inspirujący, mentorka kobiet i trener biznesu. Przez lata zarządzała portfelem inwestycyjnym o wartości ponad stu milionów złotych, a dziś jako przedsiębiorca tworzy kursy i szkolenia z zakresu pewności siebie i mentalności sukcesu.
Aleksandra Wójcik to charyzmatyczna liderka i inwestorka, która od lat sukcesami tworzy i zarządza zespołami sprzedażowymi generującymi wielomilionowe obroty. Certyfikowana trenerka mentalna, inspirująca mówczyni, mentorka kobiet oraz ekspertka w dziedzinie przedsiębiorczości i rozwoju biznesu.
Dziś rodzisz się na nowo.
Witamy Cię w kolejnym odcinku podcastu Umysł Milionerek. Dzisiaj tematem będzie zmiana myślenia. Od pracownika do inwestora. Jak poszerzyć swoją skalę myślenia.
Myślę, że warto tutaj zacząć od tego, że ym, każdy z nas ma takie możliwości. Ja pracuję na etacie i mam świadomość tego, że żeby wejść na wyższy poziom, trzeba podnosić swoje kompetencje i zmieniać to myślenie. Osoby, które się stoją w miejscu, mają ograniczone myślenie i tylko koncentrują się na tym, co robią inni, zamiast skoncentrować się na sobie, dlatego stoją w miejscu. I mam takie spostrzeżenia, że można bardzo dużo osiągnąć, nieważne gdzie jesteś, ale ważne, jakim człowiekiem się staniesz. I że jesteś w stanie doświadczyć dużych pieniędzy, dużego rozwoju, jeżeli tylko na to sobie pozwolisz. Czy nie masz takiego wrażenia, że mówienie i porównywanie, że gdzieś możesz bardziej, gdzieś możesz lepiej, ogranicza tych ludzi już z reguły na starcie, ponieważ nie są w tym miejscu, o którym wiele ludzi mówi?
Ja myślę, że jeżeli chodzi o branżę, to w każdej branży możemy zarobić mało pieniędzy i w każdej branży możemy zarobić dużo pieniędzy i to zależy od postawy. Od postawy, jaką my reprezentujemy i ta postawa właśnie dotyczy tego otwarcia się na naukę nowych kompetencji i na naukę kompetencji, które są niezbędne do tego, żeby wnosić większą wartość. Czyli im większą wartość ja wnoszę albo ja wnosiłam do firmy, w której pracowałam, tym więcej zarabiałam, bo tym więcej pracodawca mógł mi zapłacić za moje stanowisko, za moje unikalne kompetencje. I teraz im większej skali osób pomagam, im ta pomoc też dotyczy mm, większych problemów, czyli na przykład pracując z osobami, które więcej zarabiają, które mają swoje biznesy, albo rozwiązując problemy firm, dla których szkolę, jak na przykład usprawniając procesy sprzedaży, czy projektując lejki sprzedażowe, co też mam okazję robić, albo przygotowując, o, ostatnio taki fajny case miałam, przygotowywałam jedną z kobiet do negocjacji, która weszła do mnie na taką konsultację mentoringową i była jedyną kobietą, która przeszła proces i miała być na stanowisku dyrektora w bardzo męskiej branży i konkurowała z samymi mężczyznami. I powiem Ci, Ola, że podeszłam do tego bardzo ambicjonalnie, żeby ją jak najlepiej przygotować, po to, żeby kobieta mogła objąć to stanowisko. I zebrałyśmy wszelkie argumenty z zakresu jej kompetencji, z zakresu danych dotyczących tej branży, tej firmy i dałyśmy podstawy też i H R-owi, i dyrektorom, żeby po prostu mogli ją zatrudnić. I pewnie, jak się dobrze domyślasz, dostała to stanowisko, wynegocjowała sobie taki upgrade, level up w swojej firmie, w której pracowała dziesięć lat, pomimo że zaczęła zarządzać działem, którym miała z nim styczność, współpracowała z nim, ale no zrobiła bardzo, bardzo duży level up. Zrobiła coś, czego nikt po pierwsze wcześniej u niej w firmie nie zrobił, po drugie wskoczyła na stanowisko, w którym kandydaci z zewnątrz mieli teoretycznie wyższe kompetencje w tym obszarze. I słuchaj, to można zrobić, ale my przygotowałyśmy ją nie tylko merytorycznie, ale też mentalnie. Bo to, o czym Ty mówisz, to jest pewna właśnie taka postawa. Jak my wchodzimy na negocjacje, jeżeli chcemy się ubiegać o stanowisko pracy? Jak my się stawiamy codziennie w firmie? Jaką my marką osobistą jesteśmy? Czyli co mówią o tobie osoby, z którymi ty współpracujesz? I nieważne, czy to jest etat, czy to jest biznes, ale w momencie, kiedy wychodzisz, to czy pozostawiasz po sobie takie wrażenie, ja kocham ten cytat, Nieważne, co powiesz, ale ważne, jak się przy tobie ludzie czują, bo to tak naprawdę de facto zapamiętują ludzie, tą wartość, którą wnosisz w życie innych i to, w jaki sposób tworzysz tą aurę em, takiego komfortowego przebywania wśród tej drugiej osoby. I jeżeli jesteś osobą, która jest rzetelna, punktualna, która stawia się do projektów, która wychodzi ponad te swoje stanowisko, to tworzysz taką markę osobistą, która po prostu od razu jest w pierwszej kolejności do awansu, od razu jest w pierwszej kolejności do podwyżki. I ja właśnie taką osobą byłam, dzięki czemu przeszłam tą ścieżkę w korporacji. Wiem, że ty też na pewno taką osobą jesteś, skoro jesteś na tym stanowisku, na którym jesteś.
I pracuję w branży I T z mężczyznami.
<laughs> To dobrze, że to dopowiedziałaś. Natomiast ja też powiem z perspektywy biznesu, że zmiana tego mentalu, szczególnie dla takiej osoby, która jest podobna do mnie, czyli wyrasta w środowisku etatowców, wyrasta w takich przekonaniach, bądź grzeczną uczennicą, wzorową, nie wychylaj się, pójdź na studia, skończ studia, pójdź do pracy, tam się wykaż, przechodź przez szczeble kariery. Ciężko jest, e, aczkolwiek jest to do zrobienia, przechylić tą szalę i stać się przedsiębiorcą, stworzyć swój biznes w środowisku, które cię totalnie nie rozumie. E, ja zawsze byłam tą czarną owcą, być może też między innymi dlatego mamy <laughs> outfity, które są takie bardzo proste i są też czarne. Dlatego, że wiesz, zawsze cię czułam, że ja przełamuję właśnie pewien schemat i wiedziałam, że jeżeli wychodzę z pewnego środowiska, czyli wychodzę ze środowiska etatowców, przełamuję te schematy. Już w jednym z podcastów też mówiłam o tym, że no nie możesz przyjmować rad od osób, które nie są w miejscu, w którym ty chcesz być. I żeby zmienić tą mentalność z pracownika na inwestora, czy z pracownika na przedsiębiorcę, na bizneswoman, to jest wymagana właśnie ta postawa, moim zdaniem, na samym początku, kiedy jeszcze jesteś na etacie, ale zaczynasz tworzyć swój biznes albo zaczynasz szkolić się w kierunku kompetencji, które będą tobie potrzebne i niezbędne, żeby rozpocząć ten swój biznes.
A ja bym chciała wrócić do tego, co powiedziałaś, że zmiana zaczyna się od zmiany myślenia. Dlaczego? Dlatego, że ty tworzysz swoją markę. I wiesz, dlaczego ludzie bardzo często na etatach nie zarabiają albo ustawiają się w gorszej kolejce? Bo twierdzą, że to jest jego biznes albo jej biznes, oni pracują dla kogoś, a nie mają świadomości takiej, że to oni są marką. A każdy za markę i za luksus, za wiedzę chce zapłacić. I jeżeli ty dostarczasz firmie tego, czego ta firma potrzebuje, żeby wejść na wyższy poziom, to są w stanie za ciebie zapłacić, bo ty dostarczysz tą jakość.
gdzie będzie widoczna u klientów lub na zewnątrz, gdzie wywinduje dany brand na wyższy poziom. I to jest moim zdaniem problem ludzi na etacie, że nie biorą odpowiedzialności, że oni są marką.
Że to jest marka w marce.
Dokładnie. Bo tak naprawdę ja pracuję z klientami biznesowymi, nie pracuję z klientami indywidualnymi, pracuję biznes to biznes. Ale tam są ludzie, którzy pracują z ludźmi. I pomimo to, że dostarczam rozwiązania do biznesu, to spotykam się z ludźmi i tam tworzą się relacje. Dzięki tym relacjom i to, co sobą reprezentujemy, jesteśmy w stanie odpowiedzieć na potrzebę tego klienta biznesowego i rozwiązać jego problem. I myślę, że podobnie jest w biznesach swoich prywatnych i może ty mi zaraz o tym opowiesz, że jeżeli bierzesz odpowiedzialność, tworzysz tą markę osobistą, zwracasz bardzo dużą uwagę na szczegóły, wchodzisz w te szczegóły, analizujesz te szczegóły, a na końcu za to rozwiązanie, które dostarczasz klientowi, wystawiasz fakturę.
Hmm. Wiesz, Ola, to jest tak, że większość kobiet w Polsce ma problem z tym, że klient nie płaci za Twoje dyplomy, papierki, czas, jaki spędziłaś nad konkretnym projektem.
Czas.
Klient płaci za skuteczność. Czyli Ty możesz pomóc klientowi, jeżeli w jakiejś sytuacji Ty sobie z nią poradziłaś, wyciągnęłaś z niej wnioski, świadomie użyłaś jakiejś strategii sprzedażowej albo negocjacyjnej, albo rozwiązałaś jakiś problem, jesteś świadoma tego, czego użyłaś i co w tej sytuacji pomogło, że wynik był taki, jaki był i jesteś wtedy w stanie to przełożyć na klientów. I na przykład kiedy ja projektuję szkolenia albo mm, układam właśnie strategię sprzedaży czy strategię negocjacji, to doskonale wiem, że to, co jest moją marką osobistą, to jest skuteczność. I oczywiście tutaj analiza, przygotowanie, to jest wszystko ważne. Dostarczenie produktu na czas, jakościowego, ale to moim zdaniem, co jest taką esencją, to jest to właśnie, w jaki sposób ja się stawiam do budowania marki osobistej, czyli skąd wychodzę i dokąd zmierzam. I osoby, które mnie obserwują i nieważne, czy ty robisz markę osobistą online, czy jesteś po prostu marką osobistą i nie masz konta na social mediach, nieważne, każdy z nas jest tą marką osobistą. I ludzie, którzy nie budują marki osobistej, to nie znaczy, że oni jej nie budują. To znaczy, że oni jej świadomie nie budują. To znaczy, że oni ją codziennie budują przypadkowo, nieświadomie, nie przykładając do tego wagi. A ja pracuję dla kogoś, ja pracuję w takiej firmie.
Wiem.
Ale świadomy pracodawca płaci ci za skuteczność i za efekty.
Tak, tylko świadomy pracownik potrafi to wykorzystać i w rozmowie negocjacyjnej, w momencie, kiedy chce się złapać w te wyższe widełki płacowe i w kontekście, nie wiem, chociażby zmiany firmy, tak?
Dokładnie.
Albo właśnie objęcia jakiegoś innego stanowiska. Czyli ty musisz doskonale wiedzieć, że wnosisz wartość, jakie masz talenty i kompetencje, czyli ty musisz tak naprawdę na początku zbudować siebie, zanim zbudujesz ten swój majątek taki fizyczny. Ja często też powtarzam do mojego zespołu, że bez rozwoju osobistego nie ma rozwoju finansowego. Dlatego też tym podcastem chcemy wnieść taką wartość, żeby dać ten mentalny rozwój, który przełoży się otworzenie pewnych klapek w głowie, zmieni Twoje myślenie, a zmiana Twojego myślenia zmieni Twój stan konta.
Całkowicie się z Tobą zgadzam i to powoduje, że masz świadomość swoich kompetencji w tym, co, w czym jesteś dobra i swoich braków, nawet tego, czego nie lubisz. I świadomość o tym może pomóc Ci wejść na wyższy poziom osiągania, czy to na etacie, czy w, w posiadaniu własnej działalności, na wyższy poziom kompetencji, dlatego że będziesz rozwijała to, co lubisz. I powiem Ci, że mam jeszcze takie spostrzeżenia i to nieważne, czy to jest praca na etacie, myślę, że w biznesie jest podobnie. Ludzie, którzy obserwują, a nie działają, czyli jakoś to płynie, chcieliby doświadczać tego, co inni, ale nie pytają, jak to zrobiłeś.
Mm, tak.
I to jest moim zdaniem wielki problem, nieważne gdzie jesteś, czy jesteś na etacie, czy jesteś właścicielem własnego biznesu, jeżeli nie pytasz jak.
Ja nie rozumiem, jak można nie pytać jak. Być może dlatego, że mam obsesję na punkcie strategii sukcesu. I to jest taka moja obsesja, którą uświadomiłam sobie po czasie, wynikająca z takiego bardzo głębokiego pragnienia, żeby właśnie wyrwać się ze środowiska, w którym wyrastałam, żeby stworzyć coś więcej i drzemało we mnie takie poczucie od dziecka, które wyrażałam, a dorośli to wyśmiewali, właśnie to środowisko, w którym wyrastałam, totalnie nie rozumiało tego. Ja miałam takie poczucie, że ja jestem stworzona do większych rzeczy, że ja potrzebuję właśnie tej skali, że <laughs> dlatego się połączyłyśmy.
Mam tak samo.
I że potrzebuję wnieść realną wartość w życie innych osób, czyli nie tylko odnieść sama sukces, ale przede wszystkim być w grupie osób, które osiągają sukces. Dlatego wybrałam taką, a nie inną branżę, w której pracuję i buduję biznes, czyli jestem trenerem, coachem, prowadzę kobiety do wzrostu, ale też w ramach tego współpracuję z firmą well-beingową, gdzie no, buduję kobiety do tego, żeby odważyły się otworzyć na sprzedaż, na wyższą stawkę, zbudowały w ogóle siebie w tym procesie. No tutaj pewność siebie i pieniądze na pewno będzie też zaadresowana na kolejnym podcaście, natomiast trzeba zrozumieć, że ta mentalność się zmienia, czyli to myślenie zmieniamy. Na początku od takiego myślenia pracowniczego, ile ja mogę złote zarobić za godzinę i o ile jeszcze Ola na etacie, to jest dość prosto obliczyć, tak? Bo my znamy zazwyczaj swoją stawkę godzinową. Niektórzy yy, nawet nie przeliczają tego, ile z premiami realnie zarabiają. Bardzo często jak szkolę korporacje i pytam się agentów ubezpieczeniowych, którzy czasami są na umowę o pracę, czasami B dwa B, jaka jest wasza stawka godzinowa? Oni nie wiedzą, bo pracują nie osiem godzin, a trochę więcej, pewnie około dziewięć do dziesięciu średnio, z tego co rozmawiałam, plus mają część wypłat wypłacanych w oparciu o prowizję. I ludzie nie wykonują tej pracy, do której ja dzisiaj serdecznie Ciebie zapraszam, żebyś usiadła i wypisała sobie, od której do której realnie pracujesz, jeżeli pracujesz na etacie, jaką masz podstawę, jakie masz prowizje i jaka jest Twoja stawka godzinowa. Bo jeżeli mamy zwiększać Twój majątek, to to wszystko zaczyna się od tego, że lokalizujesz, gdzie ja dzisiaj w tej grze o pieniądze jestem. O grze o pieniądzach mówiłyśmy więcej w poprzednim podcaście, więc jeżeli go nie słuchałaś, to zapraszam Cię do nadrobienia zaległości. Ale ta zmiana myślenia od pracownika do przedsiębiorcy u mnie była, wiesz, takim wyzwaniem. Naprawdę była takim wyzwaniem, żebym ja przestała wyceniać po tej stawce godzinowej swoją pracę, tylko zaczęła ją wyceniać wartością, która wnosi w życie innych osób. Dlaczego jeden fotograf bierze x złoty, a drugi bierze pięć razy x? Dlaczego jedna artystka jest w stanie, nie wiem, nie sprzedać obrazu za sto złotych, a inne obrazy idą po kilkadziesiąt albo kilkaset tysięcy dolarów i po prostu mają niezwykłe ceny? To wszystko jest pewną wartością, historią, marką, którą my opakowujemy i sprzedajemy. I ty też tą marką jesteś. I jeżeli chcesz się wznieść na wyższą stawkę, to musisz zmienić myślenie o sobie. Postawić się po pierwsze jako markę osobistą. Jak pracujesz na etacie, jesteś marką w marce. Jeżeli tworzysz swój biznes, dalej jesteś marką w marce.
Dokładnie, to jest w punkt. Mało tego, ja jak pracuję, to zastanawiam się, czy ja bym sobie zapłaciła. Ja jako byłabym pracodawcą i pracownikiem w jednym, to czy ja bym sobie realnie zapłaciła za tą pracę, którą dzisiaj wykonałam. I jestem w tym miejscu, w którym jestem i nie zwracam uwagi na to, jacy ludzie mnie otaczają w kontekście swojego mentalu, tylko wiem, dokąd ja zmierzam, jaką wartość chcę zespołowi przekazywać i mam świadomość tego, że dzięki temu, że idę nie z prądem, tylko pod prąd, jako menadżer jestem w zupełnie innym miejscu. Jeżeli w moim otoczeniu pojawia się inny menadżer, który ma skillsy i widzę, że te skillsy, umiejętności powodują, że on jest skuteczny, to ja idę i pytam, co zrobiłeś, co przeczytałeś, co spowodowało, że jesteś w tym miejscu, albo co zrobiłaś, że osiągnęłaś to, co ja chcę osiągnąć, bo dla mnie będzie to inspiracja do kierunku, do którego ja zmierzam i wezmę to pod uwagę. A ludzie bardzo często obserwują, obgadują, ale nie wezmą żadnej lekcji od tej osoby. I ja namawiam Cię do tego, żeby zmienić swoje myślenie, wyjść z tych ograniczeń standardowych. Nieważne, czy pracujesz na etacie, czy rozpoczynasz swój biznes, czy ten biznes już jest jakiś czas, musisz działać niestandardowo, musisz myśleć niestandardowo, musisz realizować zupełnie inną postawę w życiu codziennym, że to ty kreujesz swoją postać w tym życiu i pytanie, czy płaciłabyś sobie za to, jak wykonujesz swoją pracę. I to dotyczy z życia prywatnego, czyli jak realizujesz się jako mama, jak realizujesz się jako pracownik, jak realizujesz się jako pracodawca. Bo nawet jak ty jesteś pracodawcą, masz, masz swój biznes, to pewnie zastanawiasz się, czy wyobrażasz sobie siebie jako pracodawcę, z którym ludzie chcą pracować.
Mam nadzieję, że tak. Możemy się zapytać tutaj naszego <laughs> zaplecza. Mamy osoby, które realnie są na zapleczu teraz obecnie dwie i pomagają nam tworzyć ten podcast i mamy bardzo fajną atmosferę, a przynajmniej ja tak myślę, ale nie wiem, jak skończymy podcast, to się zapytamy. <laughs> Ale po, po...
Bo to idzie w każdą stronę.
Tak.
Idzie w stronę, jak jesteś pracodawcą, to trzeba sobie zadać pytanie, co ja mogę zrobić, nie tylko płacić ludziom pieniądze, ale przede wszystkim, co ja mogę zrobić, że ludzie będą chcieli ze mną pracować. I w drugą stronę, ja jako pracownik, co mogę zrobić, żeby ten pracodawca chciał mnie mieć w swoim zespole.
I to jest zupełnie niestandardowe myślenie. Jeszcze chcę powrócić, Ola, do tego, że ludzie nie pytają. I mm, pamiętam, jak oglądałam taki y, jeden z wywiadów z multimilionerem ze Stanów Zjednoczonych, y, który szkoli i jest takim bardzo też kontrowersyjnym coachem, y, który przyjechał na polską uczelnię i jedna z osób która była na tej uczelni polskiej, już nie pamiętam, czy to była Politechnika, czy S G H, ale okazało się, że stworzyła program, aplikację, która po prostu została niesamowicie sprzedana, kupił ją Google, no i gość generalnie ze studenta, jeszcze nie kończąc studiów, stał się milionerem. I kiedy on opowiadał o tej sytuacji, powiedział, że dla niego największym zaskoczeniem nie była ta historia, tylko to, że w momencie, kiedy ludzie wysłuchali tej opowieści, kiedy on opowiedział o tej historii, jak on to stworzył, co on stworzył, jak on sprzedał to um, właśnie firmie Google, to nagle okazało się, że największym zaskoczeniem tego coacha było to, że po jego wystąpieniu nikt do niego nie podszedł i nie zapytał o szczegóły. Ludzie się boją osób sukcesu, boją się być bliżej nich, bo nie są wystarczająco zbudowani właśnie mentalnie, żeby powiedzieć te słowa.
A dla mnie dlatego, że nie chcą wziąć odpowiedzialności za swoje życie.
A pewnie prawda jest taka, że i to, i to. Czyli z jednej strony, kiedy podejdziesz i zapytasz i dostajesz klucz do tego, żeby wejść na wyższy poziom swojego sukcesu, no to pytanie właśnie, czy zapłacisz tą cenę, czy stawisz się do tego procesu, czy wykonasz to, co trzeba wykonać. Ja uwielbiam tą starą amerykańską zasadę. Jeżeli chcesz mieć milion dolarów, idź do osoby, która zarobiła milion dolarów i zapytaj się, jak to zrobiła, a potem zrób to samo. I czy to zawsze zadziała? Nie, ale zwiększasz sobie szansę. Dlatego jak ja chciałam sobie zwiększyć szansę na to, żeby być skutecznym przedsiębiorcą, który zarabia pieniądze, to wiedziałam, że muszę wejść w środowisko osób, które zarabiają pieniądze i nauczyć się, jak one to robią. Jak my się uczymy jako ludzie? Poprzez modelowanie. Modelowanie to jest nasz naturalny stan. Dlatego też często mówię, że dzieci nie słuchają, dzieci obserwują i naśladują. I ja wiem, że doskonale jako liderka mojego zespołu, ja wiem, że ludzie duplikują moją postawę. Czyli to, w jaki sposób ja stawiam się do mojej pracy, tak? Czy przyjeżdżam właśnie, nie wiem, na eventy, czy publikuję na social media, w jaki sposób rozmawiam, to wiem, że potem mój zespół, a przynajmniej ta najbardziej zaangażowana część tego zespołu, będzie próbować modelować to zachowanie. I nie chodzi o to, żeby ludzie byli kopiami w zespołach sprzedażowych, czy w korporacji, czy w biznesach, ale chodzi o to, że jeżeli jest model, który jest skuteczny i działa, to po co wymyślać koła na nowo?
Ale wiesz co, to jest kilka elementów, o których y, trzeba się nauczyć albo oduczyć. Przede wszystkim w każdym biznesie, czy to jest etat, czy to jest y, swój biznes, nie narzekaj.
Odrabiaj lekcje, pytaj i weź odpowiedzialność za to, co robisz.
Więc jakbyście chciały wiedzieć, jak zmienić myślenie w trzech krokach, to było piękne podsumowanie. <laughs> Zapraszamy Was do tego, żeby zmienić myślenie, zmienić swoje życie, zmienić swój stan konta, a to zmieni Wasz absolutny komfort. A my zapraszamy Cię do świata umysłu milionerek, w którym będziesz mogła sama zostać kreatorką swojej własnej rzeczywistości.
Dziękujemy za wysłuchanie odcinka i zapraszamy do kolejnego.